Dzień dobry, zapraszam Państwa bardzo serdecznie na kolejny koncert w wykonaniu Toruńskiej Orkiestry Symfonicznej w najbliższy piątek w godzinie dziewiętnastej w sali C K K Jordanki. Wykonamy dla Państwa muzykę z Ameryki. Będzie to tak zwany American Pops Concert, czyli koncert popularnej, lekkiej muzyki symfonicznej kompozytorów amerykańskich. W czasie tego koncertu przedstawimy Państwu fragmenty muzyki filmowej, muzyki teatrów muzycznych na Broadwayu, lekkiej symfoniki, będzie trochę jazzu, dużo zabawy, wspaniała, e, lekka symfonika, która pozwala nam wejść, e, w klimat i korzenie muzyczne Ameryki, a przy okazji odbędziemy ciekawą podróż muzyczną po mapie Stanów Zjednoczonych, dlatego że każdy z przygotowanych przez nas utworów wiąże się konkretnie z pewną częścią Ameryki. Będzie wizyta do Teksasu, będzie wizyta do Nowego Jorku, będziemy muzycznie płynęli wzdłuż rzeki Missouri, odwiedzali wiele innych ciekawych miejsc, także serdecznie zapraszam. Najbliższy piątek, godzina dziewiętnasta, C K K Jordanki, American Pops Concert i Toruńska Orkiestra Symfoniczna.